Ona mówi poważnie, ale skarb już nie ma. Skarbie, gdy jesteś razem, patrzę na rozważnie. Z moją dziewczyną biegniemy odważnie, ale po co się stara? Przecież dla niej to nieważne. Ale gdy z moją dziewczyną trzymamy się za ręce. Skarbie, gdzie ty jesteś? Przecież mieliśmy trzymać się za ręce, ale skarbie chyba ma dobre serce. Ona mówi do mnie, ale jest nie. Skarbie, będziemy koło a ja chcę tylko skarbie ciebie. I patrzymy na gwiazdy na niebie. I przytulam skarbie ciebie. Ona mówi poważnie, ale skarbie już nieważne. Skarbie, gdy jesteśmy razem, patrz na mnie rozważnie. Z moją dziewczyną biegniemy od dwora, ale po co się staramy? Przecież dla niej to nie ważne. Skarbie.